Bardzo dziękuję księdzu proboszczowi za zaproszenie do tego, żebym mógł razem z wami wsłuchiwać się w słowa Pana Jezusa, w Jego słowo, nawracać się razem z wami. Bardzo się z tego cieszę, że mam taką, że mam taką możliwość. Dla wielu z was mógłbym być wnukiem, dla wielu z was mógłbym być synem. Nie jestem zbyt doświadczonym kapłanem. Ale myślę, że tak naprawdę tą osobą, która będzie mówić w czasie tych rekolekcji, będzie Jezus Chrystus i w Niego się wsłuchujmy. Kiedy byłem nastolatkiem, nie było to jeszcze tak dawno temu, to miałem taki dylemat, kiedy podobała mi się jakaś dziewczyna. Ksiądz Łukasz te czasy pamięta, wasz wikary, bo też był moim opiekunem, kiedy ja byłem lektorem w mojej rodzinnej parafii. To miałem taki właśnie problem, jak do takiej dziewczyny, która mi się podoba, yy, zagadać, w jaki sposób rozpocząć tę naszą relację i znajomość, żeby już na samym początku nie zaprzepaścić yy, u niej sobie szans. Zastanawiałem się, co zrobić, jakie słowa dobrać, w jaki sposób i tak dalej, i tak dalej, bo wiedziałem, że ten początek może być ważny. Dzisiaj już tych dylematów nie mam, natomiast mam takie dylematy rekolekcjonisty. Przygotowując się do tych rekolekcji, zastanawiałem się, co powiedzieć do was na tej niedzielnej Eucharystii, żebyście nie pomyśleli sobie, o Boże, gdzie oni znaleźli takiego beznadziejnego kaznodzieję. Słabo, strasznie słabe kazanie, więc chyba nie przyjdziemy już na kolejne dni. Co zrobić? Zastanawiałem się, co zrobić, żebyście przyszli też jutro, pojutrze i w środę. Takie dylematy miał też święty Paweł, kiedy w Atenach głosił Grekom Ewangelię. Bardzo dobrze się przygotował do tego głoszenia, bo dobrze znał kulturę grecką, znał filozofów, odwoływał się do filozofii greckiej, odwoływał się do dzieł kultury greckiej, do zwyczajów, powiedzeń. I okazało się, że kiedy zaczął mówić o Panu Jezusie, to ci Grecy przestali go słuchać i sobie poszli. I właśnie odpowiedź na te moje dylematy, dylematy świętego Pawła, daje nam dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii. Przeczytaliśmy fragment Ewangelii świętego Marka. To jest najstarsza z zapisanych Ewangelii kanonicznych, z tych czterech, które mamy w Piśmie Świętym. Pierwsza z nich. I dzisiaj przeczytaliśmy pierwsze słowa, które w niej wypowiada Pan Jezus. Pierwsze słowa, które mówi publicznie. Więc możemy spokojnie powiedzieć, że to są pierwsze słowa, jakie Jezus kieruje do nas. I nie ma tam na razie cudów, nie ma tam uzdrawiania, nie ma przypowieści. Jest bardzo konkretny przekaz. No i dzisiaj chciałbym się właśnie z nimi, tym przekazem z wami podzielić. Są słowa: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Tyle.
Nic więcej nie mówi. To jest jego expose. To jest jego mowa programowa. Tyle ma nam do zaoferowania. Czas się wypełnił. Co to znaczy? Ktoś może powiedzieć, rekolekcje na początek Wielkiego Postu to trochę za wcześnie, bo przecież ja się wyspowiadam dzisiaj, ale do Wielkanocy zdążę jeszcze nagrzeszyć, zaś będę musiał iść do spowiedzi. Do Wielkanocy to ja zapomnę, co ten rekolekcjonista mówił. Do Wielkanocy to już mi się odechce nawracać i zmieniać. To chyba za wcześnie trochę. Ja się bardzo cieszę, że te rekolekcje są na samym początku. Na samym początku Wielkiego Postu, bo już dzisiaj Chrystus mówi każdemu z was, ja już jestem, czas się wypełnił, nie ma już na co czekać. Nie ma na co czekać z nawracaniem. Święty Augustyn, zanim się nawrócił, zanim został biskupem, wielkim ojcem Kościoła, którego cytujemy do dzisiaj po półtora, tysiąc, po półtora tysiącach lat, przepraszam, od jego śmierci, wciąż go cytujemy. Zanim stał się takim wielkim człowiekiem, mówił do Pana Boga, nawróć mnie, ale jeszcze nie dzisiaj. Nawróć mnie, ale jeszcze nie teraz. Wiedział, że robi źle. Przekonał się już do Pana Jezusa. Wiedział, że musi się zmienić, ale jeszcze nie chciał. Nie chciał jeszcze zmienić swojego życia. I może ktoś dzisiaj ma taki właśnie dylemat. Wiem, że muszę coś w swoim życiu zmienić. Wiem, że muszę się wyspowiadać. Wiem, że muszę w końcu przeprosić moją żonę, męża, dzieci, rodziców. Ale jeszcze nie dzisiaj. Zawsze na początku Wielkiego Postu, szczególnie w Popielec, przypominam sobie księgę Jonasza. Jonasz, prorok, wyrusza do pogańskiego miasta Niniwy. Niniwa była wielkim miastem. Żeby ją przejść, potrzeba było trzech dni drogi. Wchodzi do tego miasta i mówi to, co kazał powiedzieć mu Bóg. Za czterdzieści dni Niniwa zostanie zburzona. No i słuchajcie, gdyby mieszkańcy Niniwy sobie tak kalkulowali, to mogliby pomyśleć, dobra, za czterdzieści dni to jeszcze trzydzieści dni ten miesiąc sobie tutaj pożyjemy beztrosko, grzesząc, nie słuchając Pana Boga, a później przez te dziesięć ostatnich dni jakoś go udobruchamy. Trochę jak niektórzy z nas w Wielkim Poście. Ale nie, zanim jeszcze Jonasz dotarł do połowy tego miasta, wszyscy mieszkańcy Niniwy, słuchając jego głoszenia, się nawrócili i zaczęli pokutować. I to jest właśnie wzór i droga dla każdego z nas. Nie potrzebujesz całego Wielkiego Postu, żeby się nawrócić, bo już dzisiaj Chrystus jest tutaj. Już dzisiaj czas się wypełnił. I jeszcze jeden przykład. Myślę, że przeżyliśmy go wszyscy w zeszłym roku. Też rozpoczynaliście rekolekcje na początek Wielkiego Postu. I pewnie też niektórzy myśleli, jeszcze jest czas. Ale parę tygodni później okazało się, że nie ma czasu. Że nie możecie wejść do kościoła. Że nie dacie rady wszyscy się wyspowiadać.
I myślę, że jeśli cokolwiek mamy dobrego wynieść z tej całego zamieszania koronawirusowego, to właśnie to, że dzisiaj jest czas działania. Dzisiaj masz czas. Nie wiesz, co będzie za tydzień, nie wiesz, co będzie za dwa tygodnie, za miesiąc. Dzisiaj masz czas, żeby się nawrócić, bo Pan jest. Dalej Jezus mówi, bliskie jest Królestwo Boże. Modlimy się codziennie modlitwą Ojcze Nasz i tam mówimy, przyjdź Królestwo Twoje. Ale czy kiedy wypowiadasz te słowa, to mówisz je bezwiednie? Czy naprawdę wiesz, na co się zgadzasz? Wiesz, o co prosisz? Wiesz, jakiego królestwa przyzywasz? Czym nie jest Królestwo Boże? Moi drodzy, gdyby dzisiaj tu przyszedł prezydent i powiedział, że od dzisiaj Ryczów jest Królestwem Bożym, to Ryczów nie stałby się automatycznie Królestwem Bożym. Gdyby tu przyszedł arcybiskup razem z księdzem proboszczem, a nawet gdyby przyjechał papież Franciszek i powiedzieli, od dzisiaj Ryczów jest Królestwem Bożym, to automatycznie Ryczów nie stałby się Królestwem Bożym. Jezus później w przypowieściach będzie mówił, czym jest Królestwo Boże. I powie między innymi o tym, że Królestwo Boże to nie jest coś takiego, co można, czemu można wyznaczyć ramy. Nie. Ono nie ma swoich granic. Królestwo Boże jest pośród was. Wtedy, kiedy wypełniacie wolę Boga. Kiedy te, kiedy, wtedy, kiedy klękasz i prosisz Pana Boga, kiedy Go przepraszasz, kiedy Mu dziękujesz za to, że jest, kiedy poświęcasz Mu swój czas, wtedy jest Królestwo Boże. Wtedy, kiedy decydujesz się przebaczyć swojemu mężowi, żonie, swoim dzieciom, rodzicom, wtedy jest Królestwo Boże. Wtedy, kiedy zamiast walczyć o swoją rację za wszelką cenę, bo przecież ją masz, decydujesz się pogodzić, wtedy jest Królestwo Boże. Wtedy, kiedy poświęcasz czas swoim bliskim z miłością, cierpliwością, wtedy właśnie jest Królestwo Boże. Wtedy, kiedy decydujesz się iść do konfesjonału i szczerze wyspowiadać, wtedy jest Królestwo Boże. Więc kiedy modlisz się i mówisz Ojcze Nasz, dzisiaj będziemy się modlić tą modlitwą na mszy świętej, jak zawsze. I kiedy przyzywasz Królestwa Bożego, to deklarujesz Panu Bogu, mówisz, ja jestem gotowy, ja jestem gotowa to Królestwo przyjąć. Jestem gotów zrezygnować ze swojego władania. Ty panuj moim życiem. Niech w moim życiu panują Twoje zasady. Jezus mówi dalej, nawracajcie się. Bardzo trudne słowa. Ja jako ksiądz boję się dzisiaj komukolwiek powiedzieć nawróć się, bo boję się, że się na mnie obrazi, boję się, że wypomni moje grzechy i słabości. Nie lubimy, kiedy ktoś mówi do nas nawróć się, bo przecież sam jest grzeszny. No to macie dzisiaj tego, który jest bez grzechu. Jezusa Chrystusa, który mówi do ciebie nawróć się. Ale nie chodzi o to, żebyś teraz zacisnął zęby, zacisnął pięści i powiedział nie będę grzeszył.
Nie na tym jeszcze polega nawrócenie, żeby nie grzeszyć. Tak jakby przetłumaczyć bardzo dosłownie to słowo nawracajcie się z języka greckiego, to moglibyśmy to równie dobrze przetłumaczyć, że Jezus mówi: przemieńcie swoje myślenie, zmieniajcie myślenie, bo tu się zaczyna nawrócenie. Nawrócenie nie zaczyna się tam, kiedy myślisz sobie o grzechach, że są fajne, przyjemne, dobre, że ci jest miło, a Pan Bóg każe ci się zmienić. Nawrócenie zaczyna się wtedy, kiedy widzisz, że grzech to śmierć, że grzech cię niszczy, że grzech cię zabija. I wtedy nawet jeśli zdarzy ci się zgrzeszyć, to wiesz, że chcesz wrócić do Chrystusa. Wiesz, że to wcale nie było dobre. I kiedy Jezus mówi nawracajcie się, to mówi człowieku, zmień swoje myślenie. Zmień swoje myślenie i przestań tęsknić za grzechem. I ostatnie słowa Jezusa. Wierzcie w Ewangelię. Bardzo ważne słowa. Bo czym jest Ewangelia? Gdybym poprosił kogoś z was o streszczenie Ewangelii w kilku zdaniach, to co byście powiedzieli? Dla mnie Ewangelia to wszystko, co się wydarzyło w życiu Jezusa Chrystusa. To jest jedno bardzo ważne zdanie, które mówi Bóg do każdego z nas. Ja w ciebie wierzę. Nawet jeśli nie wierzy w ciebie mama, tata, żona, mąż, jeśli ty już nie wierzysz w swoich bliskich i zwątpiłeś, że się zmienią, że coś potrafią w życiu zrobić, nawet jeśli ty wątpisz w samego siebie i sobie myślisz, nie, ze mną to już jest kiepsko, ja już się nie poprawię, ja już nic nie zrobię, ja już nie wyjdę ze swoich problemów, to w tym momencie przychodzi Chrystus z dobrą wiadomością i mówi, ale ja w ciebie wierzę. I nawet jeśli ty za siebie nie dasz nawet złamanego grosza, to Chrystus przychodzi i mówi do ciebie, no ja dam za ciebie swoje życie. I dał je. I udowodnił, że naprawdę w każdego z was wierzy. I to jest dobra nowina. To jest wiadomość o tym, że Bóg z nikogo z nas nie rezygnuje. Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Amen.